Dobra, przedstaw się nam, kim jesteś, skąd pochodzisz i co tutaj robisz i w ogóle dlaczego.
Siema, jestem Mortal. Znajdujemy się w Ustroniu, w bliżej nieokreślonej godzinie, świeżo po deszczu i próbujemy nakręcić klip za pomocą komórki.
Jakiej komórki?
H T C Desire H D. Jeżeli ktoś chce dzwonić i robić klip jednocześnie, to polecamy tą komórkę.
Zapłac...
Zaraz zobaczymy efekty naszej pracy.
Zapłacą nam za tą reklamę?
Oczywiście.
Okej.
Tak, yo. Tak, szary dzień, szary świat.
Szare domy i brudne ulice, brak perspektyw na życie. Przypadki, wypadki, problemy, jedno za drugim idzie. Życie nie jest łatwe, jak zdjęcie w godzinę. I ja walczę, bo każdy dzień jest bitwą. Trzymam w ręce broń, mój mikrofon, pod ręką gramofon. Opisuję to, co widzę i co czuję, co mnie wkurwia, denerwuje, czego żałuję, z czego się śmieję, co reprezentuję. Nagonki na ludzi, których nienawidzę, a takich nie brakuje. Czasami życie mnie zaskakuje, czasami denerwuje.
Wieża Babel, piękny choć nieludzki ląd, coraz dalej. Czy to postęp, czy to błąd, coraz dalej. Coraz trudniej uciec stąd. Wieża Babel, piękny choć nieludzki ląd, coraz dalej. Czy to postęp, czy to błąd, coraz dalej. Coraz trudniej uciec stąd.
Wieża Babel.